Oui, voilà, Madame Curie, ale one thing about me, miałam dwadzieścia lat. Najbardziej na świecie jarał Marysię świat. Prawa chemii i fizyki i ścisła nauka. I na każde pytanie chciała odpowiedzi szukać, ale jak jest, wiecie, przecież po co kobiecie ta cała wiedza? Ludzie wiedźma powiedzą. No i w sumie zakazane było w Polsce się uczyć. Ktoś z Europy postanowił tę Polskę wykluczyć. Mania, nie czas na troski, nie czas na dąs. Przyszedł czas na Paryż i na Vive la France. Tu Sorbona, tam teatrzyk, też tęsknota za krajem. Matma fiza, studia, nauka, ktoś mi stypendia daje. Na imprezie z Polakami Piera fizyka poznałam, dużo rozmów o nauce. I tak właśnie zostałam Madame Curie, zostałam Madame Curie, od teraz Madame Curie, zostałam Madame Curie. Już po studiach na Sorbonie, no i dalej co? Szukam labu, chcę rozwoju, chcę coś badać, no spoko typek ten Becquerel, promieniotwórczość. Dziwny sygnał z drutu uranu, a to nowe coś, to nowy pierwiastek, polon, a potem kolejny radio. O seksistów dupy bolą, bo naukę bez kobiet wolą. Mają problem Nobel babie, nie chcą dać nagrody nam. Piotrek stanął w mojej obronie, nie stałby to nigdy sam. W końcu zgoda jest nagroda, są pieniądze i wygoda, czas do pracy, bo tam czeka rozpromieniona przygoda. Start od zera, spójrz jak teraz to lata. Ale latało krótko, Piotr wpadł pod koła wariata. Jak to nie mam przyjaciela, współbadacza, nie mam męża, będę silna. W męskim świecie nigdy nie skończę zwyciężać, tak się stało. Osiem lat w przód, a ja znów z nagrodą stoję, Bad Bitch Science. Strasznie krzyczcie, ja się wcale was nie boję, ważne mało. Co myślicie, mówcie, plujcie tak jak chcecie, Madame Curie jest na scenie, a wy wszyscy jej klaszczecie. Madame Curie na scenie Madame Curie, promienna Madame Curie, brawa dla Madame Curie.